Co się dzieje? Kto tam wali?
Panie, troszeczkę panu się pobyt przeciągnął.
Ale ja bym chciał jeszcze przedłużyć pobyt.
Ale mamy już listopad, zaraz śnieg będzie padał.
Woo! Właśnie. Haha. California Camp Mielno dwa tysiące dziewięć. Ej, sprawdź to. Właśnie tak. Sprawdź tą miejscówę. Mielno. Woo! Haha. Ja. Ta, ja. Zobacz na typa, co się wozi tym merolem. On stworzył to miejsce, jak Gaudi Barcelonę. Weź, się tu wpadnij, zabierz całą ekipę. Poznaj Kalifornię Campi i nocne życie. Wpadaj na kempingi i te drewniane wile. Tego, co się tu dzieje, nie zobaczysz nawet w filmie. Tylko u nas na klipie albo tutaj na miejscu. To California Camp, miejsce bliskie memu sercu. Pytasz, dlaczego powiem, się to jest jasne. Te melanże, spotkania i spontaniczne akcje. Wpadaj tu na wakacje, w miejsce znane w całej Polsce. Ja zostaję tutaj przez pełne dwa miesiące. Plaża, gorące słońce jest sto metrów od nas, więc pakuj walizki, jeśli chcesz tego dostać. Tu ładniejsze dziewczyny niż Ewa Longoria. Chcesz to pokaż swoje dźwięki, a będziesz Miss California.
Jump, jump, jump! California Camp, jump, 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 jump! California Camp, jump, jump, jump! California Camp, jump, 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 jump! California Camp.
To ten kalifornijski beat wkręca cię niczym klimat na California Beach, choć nie zupełnie dziś. Bawimy się w kraju chłodnym, lecz zimny lek jest w tym wypadku niezawodny. Tu gdzie słońce świeci mocniej, piasek jest gorący, a kobiety są <laughs> wilgotne, powietrze nocą jest i dziwnym trafem to miejsce omija deszcz. Oczywiście mowa tu o California Camp, jest tu nawet bar, więc nie musisz szukać knajp, dam ci parę rad, a to pierwsza z nich. Dawaj tam, zanim cię uprzedzi kurwa Marty Schmidt. Sprawa druga, weź ze sobą szmalu sakwę, bo drinki tu kosztują, a kobiety nie są łatwe. Po trzecie, żyj chwilą, chwytaj dzień, to Mielno, dwumiesięczne carpe diem.
Jump, jump, jump! California Camp, jump, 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 jump! California Camp, jump, jump, jump! California Camp, jump, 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 jump! California Camp.
California Camp, pionierów piętnaście. Marek z ekipą zaprasza na wakacje. Przyjeżdżaj tu, szalone wariacje, alkoholibacje, dziewczyny, mam rację. Drewniane domki kryją tajemnice tam. Przekonaj się szybko, wpadaj na kamp. Jest grill, bar, siłownia, plaża. Nie w każdym miejscu się to zdarza. Hej Marek, sztama znów przybita. Na znak przyjaźni, wódka wypita. Godzina czwarta, nad kampem już jasno. Pierdolcie zamułkę, ruszamy w miasto. Mieleńskie balety, śliczne kobiety, motory i kabriolety. California Camp, niech nam żyje wiecznie. Kuba T, pozdrawiam serdecznie.
Witam, tu Karaś, wasz pierwszy burmistrz Mielna. Ten refren jest znany, jak krakowski hejnał. Mamy piaski, jak włosy Reni Beger. Oto gubernator, jak Schwarzenegger.
Y'all, y'all remember me? Y'all, y'all, y'all remember me?